Jako prezydent Rzeczypospolitej będę żądał, będę żądał.
O, cześć. Tak pomyślałem, że dawno na moim kanale nie było o naszym rezydencie, panu Dudzie, więc postanowiłem dzisiaj nagrać filmik o tym niezłomnym prezydencie tysiąclecia. Jak pewnie słyszeliście, pierwotnie stoki narciarskie miały być zamknięte. No ale interweniował sam pan Duda, więc stoki będą otwarte. Duda chciał otwarcia stoków, jest miłośnikiem narciarstwa i jest zainteresowany, by wyciągi działały. To powiedział Terlecki. Jarosław Gowin w Polsat News argumentował decyzję o tym, że stoki narciarskie w nadchodzącym sezonie zimowym pozostaną otwarte, mimo że ferie odbędą się w tradycyjnej formie, czyli wszystkie województwa jednocześnie. Powiedział, że za takim rozwiązaniem był też prezydent Andrzej Duda, który miał postawić twardy warunek w tej sprawie. Pan prezydent Duda zadzwonił do mnie w poprzednią niedzielę i bardzo stanowczo powiedział, że nie zaakceptuje zamknięcia stoków. Słowa Gowina o stanowisku Dudy w sprawie stoków skomentował też szef klubu PiS Ryszard Terlecki i rzecznik prezydenta Błażej Spychalski. I tutaj cytuję: z tego co wiem, pan prezydent Andrzej Duda jest miłośnikiem narciarstwa, więc rozumiem, że jest zainteresowany tym, żeby wyciągi działały.
Z kolei rzecznik prezydenta Błażej Spychalski przyznał, że nie był przy rozmowie telefonicznej Dudy z Gowinem, ale co do zasady prezydent ma zdroworozsądkowe podejście. Koniec cytatu. <laughs> Zdroworozsądkowe podejście, dobra. Wiem, że zdaniem prezydenta reakcja na wolnym powietrzu nie powinna być zakazywana, <laughs> przyznał Spychalski, dodając, że Duda twierdzi, iż ludzie są już zmęczeni pandemią i potrzebują aktywnego wypoczynku i świeżego powietrza. Wystarczy wprowadzić i egzekwować niezbędne środki ostrożności, maseczki i dystans, podkreślił. Zgodnie z decyzją rządu stoki narciarskie w nadchodzącym sezonie zimowym będą otwarte, jednak będzie na nich obowiązywać limit osób. Jedna osoba na 100 metrów kwadratowych. Tu zrobię pauzę i coś mi tak przyszło do głowy. Okej, na świeżym powietrzu, na stoku, na stokach. Teraz policzcie, jedna osoba na 100 metrów kwadratowych. A <laughs> w kościele, w zamkniętym pomieszczeniu, jedna osoba na 15 metrów kwadratowych. Kumacie coś z tego? Bo ja troszeczkę, troszeczkę się pogubiłem. Ale zostawiam ocenę wam. Jeszcze raz powtórzę. Świeże powietrze, stoki, góry, lasy, śnieg. Jedna osoba na 100 metrów. Kościół, zamknięte pomieszczenie, mury zakadzone, 15 metrów na jedną osobę. Stoki 100 metrów, kościół 15 metrów. Dobra, tu chyba, nie wiem, nie będę tego komentował, bo to jest chyba do rekordów Guinnessa absurdów, ale jedziemy dalej. I teraz tak, zgodnie z obowiązującymi obostrzeniami cały czas zamknięte dla turystów pozostają pensjonaty i hotele. Mogą oferować noclegi jedynie osobom podróżującym służbowo. Poza wydawaniem dań na wynos normalnie nie działają także bary i restauracje. I teraz tutaj mała przerwa. Nie wiem, czy słyszeliście też hotel jednego z posłów PiS. Cały czas działa pełną parą, przyjmuje wszystkich ludzi jak leci. Także nie będę go reklamował, ale Tutaj jest kolejna zasada równi i równiejsi, bo hotel posła czy senatora PiS nie przestrzega obostrzeń i nie ma żadnych kar, grzywien. Przyjmuje każdego jak leci. Czyli, jak to się mówi, prezydentowi się nie odmawia. Politycy Prawa i Sprawiedliwości zdecydowali o otwarciu stoków narciarskich, bo zdaniem Jarosława Gowina decyzję podjął sam Andrzej Duda. Za owocną współpracę minister rozwoju i pracy i technologii podziękował partnerom branży narciarskiej i Głównemu Inspektoratowi Sanitarnemu. O wszystko rzecz jasna na ukochanej przez polityków Platformie. Zdaniem lidera Porozumienia za decyzją stał nie kto inny jak Andrzej Duda. Jak to powiedział Gowin, to prezydent Andrzej Duda do mnie zadzwonił i powiedział, że nie zaakceptuje zamknięcia stoków. Zaapelował też, żebym wraz z branżą narciarską wypracował specjalne procedury sanitarne, co się też stało i umożliwiło otwarcie stoków. No to tyle. Jeszcze mam jedną rzecz, takie podsumowanie w sumie na koniec. Tak prześledziłem po wyborach Dudę w ogóle w czasie tej pandemii i zauważyłem coś takiego. Posłuchajcie. Duda nie zabrał głosu, gdy zamykano siłownie, restauracje, hotele. Kiedy ludzie tracą pracę, firmy bankrutują. Za to zadzwonił, aby nie zamykano stoków, <laughs> bo przecież musi odpocząć po trudach podpisywania ustaw. No, takiego prezydenta wybrało nam 10 milionów Polaków. To jest po prostu wstyd. Czyli tak, Andrzej Duda mógł zadzwonić do Szumowskiego i powiedzieć, że nie zaakceptuje lipnych respiratorów. Mógł zadzwonić do Kamińskiego i powiedzieć, że nie zaakceptuje przemocy wobec kobiet. Mógł zadzwonić w końcu do Morawieckiego i powiedzieć, że nie zaakceptuje ośmieszania Polski na arenie międzynarodowej i szykowania Polski do wyjścia z Unii. Ale Duda wybrał narty. Po prostu. Dla niego to jest sens bycia prezydentem, z tego wychodzi.
Dobra, kochani, na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie, komentowanie. Pozdrawiam serdecznie. Dzięki, cześć.
Zadania lub stoku, jeżeli chodzi o swoją interwencję?
Wie pan, ja bardzo proszę, niech pan, naprawdę, bo się zdenerwowałem, niech pan nie będzie ironiczny w stosunku do prezydenta. Prezydent podjął najważniejszą decyzję w swojej drugiej kadencji. Proszę pana, to jest naprawdę, wiemy, że jest z nami prezydent. W Polsce nic się nie dzieje takiego, co jest ważniejsze od tego, czy będzie jeździł na stoku, czy nie. Jak pan śmie w ogóle jako dziennikarz zwracać uwagę prezydentowi po tak horrendalnej, ważnej dla Polski, dla Polaków decyzji? Panie prezydencie, naprawdę jest pan fantastycznym prezydentem.